Dawno mnie tu nie było, co? Cześć, z tej strony Piotrek i witam Was w kolejnym filmie. Wiem, dawno nie było już <laughs> na moim poprzednim kanale, to przy każdym filmie było, że tłumaczyłem się, dlaczego nie było. Dużo rzeczy się działo. Miałem plan, żeby przez wakacje zrobić dwa filmy. Finalnie nic z tego nie wyszło, ale nie poddaję się i do końca roku <laughs> powiedziałem sobie, że muszę co najmniej dwa filmy fabularne, takie shorty nakręcić, więc to swoją drogą, do tego będziemy przygotowywać się inaczej. Dzisiaj też będziemy mówić o filmie fabularnym, mianowicie jak nakręcić film fabularny w 48 godzin. Wydaje się to strasznie abstrakcyjne, jak nakręcić film w 48 godzin i gdyby chodziło o same zdjęcia, to jeszcze, ale tutaj mówimy o napisaniu scenariusza, przygotowaniu aktorów, przygotowaniu lokacji, nagranie wszystkiego oraz montaż. Wszystko w 48 godzin. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, chodzi mianowicie o 48 Hours Film Project. Chodzi w tym o to, że w piątek wieczorem o godzinie mniej więcej 19 każdy z zespołów, który został zarejestrowany, dostaje dwa tematy do wyboru, wybiera z niego jeden i ma 48 godzin na to, żeby przygotować cały film. I dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak to zrobić, bo bardzo wiele osób mnie pytało o to, w jaki sposób można nakręcić film w weekend, jeśli chodzi o wszystko. Jeśli są ekipy, które są bardzo doświadczone, powstają z tego naprawdę arcydzieła. Zazwyczaj są to po prostu filmy, które opierają się o tą konwencję, które mają zawartą w temacie, natomiast nie są to nie wiadomo jakie produkcje, no bo jednak czas nie pozwala na to, żeby wszystko aż tak ładnie dopracować. Więc dzisiaj poruszymy sobie kwestię, o czym należy pamiętać, jeśli chcielibyśmy wziąć udział w takim festiwalu, bądź chcielibyśmy sami siebie sprawdzić i na przykład w weekend właśnie nakręcić film. Więc zaczynając od samego początku, musimy dostać temat, więc wybieramy sobie jakiś temat, czy sami go wybieramy, czy dostajemy temat, tak jak ja będę się opierał bardziej, jeśli chodzi o festiwal. Dostajemy dwa tematy, wybieramy sobie jeden, konwencję, która bardziej nam leży, jeśli chodzi o to, żebyśmy ją zrozumieli, żebyśmy umieli ją dobrze przedstawić. Czy to będzie horror, czy to będzie na przykład buddy movie, tak jak my kręciliśmy ostatnio w czerwcu na festiwalu. Ale możecie trafić również na slapstickową komedię, albo na musical, albo na western, co w naszych czasach, jakby w obecnej sytuacji, w weekend i w Warszawie ciężko jest na przykład nakręcić musical, albo <laughs> ciężko jest nakręcić tym bardziej western. Więc wtedy trzeba kombinować, co z tym zrobić, ale jakby założymy normalny jakiś temat, czyli na przykład dramat psychologiczny, bądź horror, komedię. Jedną z takich rzeczy, które lokacja nie jest jakby najważniejsza w tym wszystkim, o co chodzi. Więc na początek musimy, jeśli mamy już temat, musimy przygotować sobie coś takiego, co nazywa się longline. Longline jest to streszczenie fabuły filmu w jednym, dwóch zdaniach. Mówi się o tym test windy, znaczy, że jeśli spotkalibyście na przykład producenta z jakiegoś ogromnego studia i macie pomysł na film, macie wszystko gotowe, macie scenariusz I myślicie, może mu to przedstawię, może on będzie chciał ten film zrobić. No to macie paręnaście sekund, żeby go zainteresować swoim filmem, żeby w ogóle się do Was odezwał, czy jakkolwiek podjął z Wami polemikę. Więc musimy przygotować właśnie longline, który przedstawi nam, o co chodzi w danym filmie. Longline jest bardzo istotny, dlatego że już później przy samej produkcji będzie on naszymi ryzami tego, co w zasadzie chcemy w tym filmie pokazać. Wydaje się to totalnie bez sensu, dwa zdania na temat filmu. Ale to ma być takie hasło reklamowe, jak reklamowane są filmy hollywoodzkie, gdzie w dwóch zdaniach, gdzieś w reklamie jesteśmy w stanie dowiedzieć się, o co będzie chodzić w filmie i czy jesteśmy nim zainteresowani. Jakby o całym temacie longline'ów nie chcę się za bardzo teraz rozgadywać, bo jest to dość długi temat, więc możecie sobie o tym poczytać, jeśli będziecie chcieli. Ja również mogę parę słów o tym powiedzieć w przyszłości, ale bardzo ważne jest, żebyśmy na początku mieli ten longline, żebyśmy wiedzieli, nad czym w ogóle pracujemy. Można by dalej iść w napisanie synopsisu i treatmentu, drabinki i dopiero scenariusza, ale nie mamy na to czasu. Mamy 48 godzin od momentu, kiedy dostajemy temat, do tego, żeby oddać już zmontowany, gotowy film. Więc przechodzimy bezpośrednio z tego do pisania scenariusza. Część osób nie pracuje na scenariuszu. Moim zdaniem jest to trochę błąd, dlatego że ja na przykład doświadczyłem tego ostatnio. Później wiele rzeczy się gubi, jeśli nie mamy spisanych dialogów, jeśli nie mamy spisanych scen. Bardzo łatwo jest się pogubić, aktorzy powiedzą coś inaczej i później w dublach ciężko to wszystko będzie poskładać, więc najlepiej jest napisać sobie scenariusz, bo scenariuszem po prostu najwygodniej się pracuje. Później, co bardzo ważne musimy zrobić, jest to napisanie bądź jakiekolwiek sformułowanie scenopisu. To znaczy, jakich rekwizytów będziemy potrzebowali, ilu aktorów, jakich aktorów, ilu statystów, jakie lokacje. To wszystko musimy mieć i musimy mieć rozplanowane mniej więcej, o której, gdzie się będziemy znajdować. Właśnie dlatego, że później łatwiej jest to wszystko kontrolować, bo kolejną rzeczą, o której musimy pamiętać, jest ciągła walka z czasem. Tak jak mówię, mamy 48 godzin, więc każda minuta jest na wagę złota, bo w każdą minutę można zrobić coś, co będzie przełomowe dla samej produkcji. Więc musimy mieć to w głowie, że wszystko musimy jakby skrzętnie zaplanować w momencie, kiedy reżyser razem jakby, nie wiem, ze scenarzystą, czy jakby z resztą ekipy przygotowuje scenariusz, my już na bieżąco powinniśmy przygotowywać scenopis. Ja mówię jakby z perspektywy operatora, chociaż to powinien skrypt robić, nieważne, tam jest To ma swoją specyfikę, po prostu kręcenie takich filmów w ten sposób w małych ekipach, więc wszyscy zajmują się teoretycznie wszystkim.
Więc musimy mieć spisane, co potrzebujemy, na kiedy to potrzebujemy i kiedy dokładnie będziemy tego potrzebować, bo później bardzo nam to pomoże przy samym kręceniu. Jeśli patrzymy z punktu widzenia operatora, czyli tak jak ja, bardzo ważny jest plan zdjęć. To znaczy już na etapie tego, kiedy widzimy zarys scenariusza, planujemy sceny. Wiemy, gdzie dane sceny się odbywają, bo na przykład byliśmy w tych lokacjach, bo przygotowaliśmy sobie wcześniej parę lokacji, które mogą nam się przydać, więc wybieramy jakieś lokacje i musimy zaplanować, że ok, bohaterów ustawimy w ten sposób, zrobimy tutaj takie ujęcie, potem takie ujęcie, takie ujęcie i przechodzimy do kolejnej sceny. Czyli jakby spisujemy sobie na kartce, w telefonie, gdziekolwiek, taki bardzo podstawowy opis storyboardów, bo na same storyboardy nie ma czasu, ale musimy gdzieś w głowie mieć zaplanowane, jak chcemy w ogóle tą historię poprowadzić z punktu widzenia operatora. Więc jest to bardzo istotne, żeby już na tym etapie w jakiś sposób mieć to zaplanowane, żeby później właśnie przy samych zdjęciach się nie gubić i nie szukać, nie zastanawiać się, a może użyjemy trochę węższego obiektywu, a może na szerokim, a może to na slider damy. To wszystko powinniśmy przygotować, zanim wejdziemy na plan już na zdjęcia. Dalej to jest przygotowanie make-upu, no bo aktorzy muszą być jakkolwiek ucharakteryzowani, bo zazwyczaj wszyscy, szczególnie w okresie, kiedy to kręcimy, czyli czerwiec, wrzesień, bo wtedy odbywają się te dwa festiwale, jest dość gorąco, więc jakby jakikolwiek make-up jest potrzebny, żeby aktorzy się nie świecili, chyba że tego chcemy, ale no to jest specyfika filmu czy specyfika danej sceny, więc o to musimy zadbać. Przeprowadzamy same zdjęcia, no i montaż. To już się wydaje takie, no to tak się rozgadałeś o tym wszystkim, a zdjęcia i montaż to już jest nieważne. Jeśli mamy przygotowane tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi właśnie o plan zdjęć, czyli te nasze spisane storyboardy, jeśli mamy scenariusz, no to tak naprawdę zdjęcia są jedynie formalnością. Musimy po prostu przełożyć cały scenariusz na nagranie na karcie, czy tam na filmie. Chyba nikt nie kręci na filmie. Znaczy kręcą, ale nie takie festiwale, no bez przesady, nikt nie ma na to pieniędzy. Więc to już są jakby rzeczy, które wychodzą z tej preprodukcji samego filmu. Montaż również zazwyczaj odbywa się to w ten sposób, że samego montażysty nie ma na planie podczas kręcenia, dlatego że odpoczywa, bo jeśli schodzimy z planu wieczorem, to tego samego dnia wieczorem dostarczamy materiał do montażysty, który go sobie przegrywa, robi backup, to jest bardzo istotne, żeby mieć backup i nie kasować z kart pamięci, bo jakby coś się stało, to musimy ten materiał mieć, nie możemy go kasować, no bo będzie kicha trochę. No i tak naprawdę bardzo często montaż zaczyna się już w nocy, żeby na rano materiał już był wstępnie zmontowany do color gradingu. No i w zależności od tego, jak udźwiękawiamy film, to oczywiście dźwięk też leci na planie, jakby styczką, czy tam z mikroportów, jakkolwiek to zrobimy, bylebyśmy mieli dźwięk i efekty, jakby całe wszystkie to, jak na przykład ktoś odkłada telefon.
Czy podnosi, otwiera drzwi, cokolwiek. Najlepiej, żebyśmy to mieli, ja wiem, że na to jest mało czasu, ale najlepiej to wszystko mieć, o tym też zaraz powiem. Najlepiej to wszystko mieć, bo później dużo lepiej będzie wyglądał sam efekt końcowy. Więc jak już mamy montaż, no to udźwiękowienie. My akurat mieliśmy udźwiękowienie od osoby, która nam robiła dźwięk, więc zmontowany film poleciał do udźwiękowienia, gdzie została do niego dołożona jakby specjalnie przygotowana pod klimat muzyka. No i ostateczny grading, napisy początkowe, napisy końcowe, render, backup wysyłamy przed terminem, nie na ostatnią <laughs> chwilę. No i czekamy na odpowiedź tak naprawdę. I mamy zamknięty film, więc większość ekipy, poza tam reżyserem i montażystą, czasami operatorem, na drugi dzień już tak naprawdę nie jest potrzebna, bo nie potrzebujemy aktorów, nie potrzebujemy dźwiękowca, nie potrzebujemy tego wszystkiego, co było pierwszego dnia, no bo wszystko jest nagrane, teraz jedynie zmontować film. Operator jest potrzebny czasami, żeby właśnie wytłumaczyć swoją wizję tego, jak to miało być nagrane, bo to też nie ma czasu na większe ustalenia z montażystą, to musi być wszystko na szybko robione, więc jakby na to też trzeba zwrócić uwagę, że operator nie ma łatwo, jeśli chodzi o takie rzeczy. Reżyser tak samo i montażysta również, bo jednak po nocy trzeba siedzieć i to montować. Rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, na które trzeba zwrócić uwagę, które jakby mi się przypominają, bo to będzie moja trzecia edycja tego festiwalu, które mi się przypominają, rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Jest to czas realizacji zdjęć. Musimy mieć w głowie cały scenopis, o której, gdzie i na co ile mamy czasu, bo jeśli mamy w jednej lokacji przewidziane 3 godziny już z zapasem, bo okej, załóżmy, zajmie nam to 2 godziny, dajmy godzinę więcej, mamy 3 godziny, powinniśmy się wyrobić. Musimy tego pilnować, bo jeśli mamy dalej zaplanowane inne zdjęcia, to ja miałem tak w tamtym roku, że pierwszą scenę kręciliśmy 6 godzin i przez to zamiast wyjść jakby z planu, zejść, skończyć zdjęcia o godzinie 20, 21, wyszliśmy z planu o godzinie 5 rano. I dlatego nie zdążyliśmy oddać filmu, bo po prostu ja nie zdążyłem go zmontować, bo również ja go wtedy montowałem, ale 2 godziny snu było jednak troszkę za mało, jeśli chodzi o to, jak to wyglądało, więc na to trzeba zwrócić uwagę, żeby pilnować tego czasu cały czas, że jednak naprawdę każda minuta się liczy. Dalej jest to odpowiednie pokrycie jakby ilością zdjęć, to bardziej właśnie do operatorów, czyli z mojej perspektywy najlepiej jest nakręcić więcej niż za mało, dlatego że jeśli na przykład zabraknie nam jakichś establiszy i nagle film jakby przejście ze sceny do sceny, tak mieliśmy właśnie W czerwcu, że nie mieliśmy establishy, nie mieliśmy przejścia ze sceny do sceny i wyglądało w montażu to strasznie jakby pokracznie, żeby jakkolwiek zmontować dwie sceny ze sobą, bo ja po prostu o tym zapomniałem, bo nie napisałem sobie tego wszystkiego, co powinienem nagrać. Więc dlatego Wam mówię jakby z własnej perspektywy, z własnych doświadczeń, na co najlepiej zwrócić uwagę, więc odpowiednie pokrycie w zdjęciach jest podstawą. Lepiej jest mieć więcej i połowę wyjebać, niż mieć za mało i mieć problem ze zmontowaniem filmu. O pilnowaniu czasu już mówiłem, ale trzeba o tym powtarzać. Trzeba pilnować czasu, bo jak nie, no to się nie wyrobimy i nie oddamy filmu. I wtedy wszyscy będą zawiedzeni, a nie chcemy poświęcić całego weekendu na to, żeby latać przez cały dzień i zapieprzać tylko po to, żeby nie zdążyć oddać filmu. Są co prawda tam jeszcze filmy spóźnione do następnego dnia, czy jakoś tak, ale lepiej oddać na czas i brać udział jakby w głównej rywalizacji. I ostatnia rzecz, o której trzeba pamiętać, to jest wcześniejsze zapewnienie sobie wszystkich rzeczy, czyli że mamy aktorów, którzy chcą zagrać, nieważne co, bo nie wiemy, jak będzie wyglądał scenariusz, więc musimy mieć aktorów, którzy są na tyle elastyczni, żeby zagrać różne rzeczy, różne postacie, jakby różne emocje, musimy to mieć. Statyści, jeśli warto jakiś mieć, bo nie wiadomo, jak będzie wyglądał scenariusz, lokacje, to jest podstawa, sprzęt, no bez sprzętu nie da się nagrać, ale warto mieć tego sprzętu więcej niż nam będzie potrzeba. Ja zawsze biorę wszystko, co mam, lampy, statywy, slidery, gimbale, wszystko, wszystko, dlatego że nigdy nie wiem, co się przyda, bo nie wiem, co będziemy kręcić. Ostatnio kręciliśmy w samochodzie i gdyby nie to, że mogłem jakby zdjąć to wszystko z aparatu, co miałem, to z całym wielkim rigiem bym się nie zmieścił, żeby nagrać sceny w samochodzie, więc tak to po prostu wygląda, więc lepiej mieć i nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć. Czy to wszystko? Chyba wszystko. Nie jestem pewien. Ale moim zdaniem warto, chociaż jeśli interesujecie się filmem, jeśli robicie filmy, warto chociaż raz wziąć udział w takim festiwalu. Dlatego, że właśnie daje nam to pewnego rodzaju sprawdzenie siebie, jak szybko jesteśmy w stanie pracować, jak efektywnie jesteśmy w stanie pracować i co jesteśmy w stanie zrobić w weekend. Może niekoniecznie musicie brać udział jakby w festiwalu, możecie to zrobić totalnie dla siebie, ale warto się sprawdzić w ten sposób. Warto w ogóle robić filmy. Tak, ode mnie, małe. Dwa słowa. Dobra, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał po więcej filmów. Tym razem postaram się, żeby było ich więcej, częściej i normalniej. Za chwilę siadam, nagram kolejny na zapas, żeby nic mi nie wyleciało. Linki do moich social mediów, Twitter, Instagram, Facebook macie w opisie. Tak samo link do mojej strony. To było szybkie. I tyle, trzymajcie się ciepło, cześć.